Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie zrecenzuję oraz przedstawię Wam szczegółowo tego to małego żuczka. Według mnie to jest takie jajko na kółkach, także oglądajcie serdecznie ten film, aby dowiedzieć się więcej szczegółów o tej małej Toyotce Yaris drugiej generacji. Egzemplarz, który dzisiaj przetestuję, jest to trzydrzwiowa wersja z 2007 roku, a pod tą naprawdę <laughs> komiczną maską, ona jest malutka, mamy równie komiczny litrowy silnik o mocy 69 koni mechanicznych, ale o osiągach tego malutkiego silniczka opowiem w późniejszej części filmu. Prezentację samochodu zaczniemy sobie od bagażnika. No i niestety jest to auto miejskie i bagażnik również jest bardzo miejski. Tutaj są dosłownie dwa małe plecaczki, torba od laptopa i jakiś mój drobny szpej do filmowania. No i już bagażnik jest wypełniony. Także wydaje mi się, że pojechanie na jakieś takie wakacje w 5 osób, bo tyle osób może podróżować tym samochodem, będzie problematyczne. Chociaż poczekajcie, poczekajcie, bo jest chyba jedna rzecz, którą Toyota przemyślała. Zaraz się spakuję, dajcie mi chwilę.
A few moments later.
Dobra, płynnie teraz przeszliśmy do przodu i słuchajcie, to nie jest tak, że Toyota Yaris ma mały bagażnik. W sensie, tak, ona ma mały bagażnik, ale Toyota przemyślała to i to jest naprawdę samochód dla podróżników. Dlaczego? Spójrzcie. W tym miejscu mamy koszulki na jeden dzień. W tym miejscu mamy koszulki na drugi dzień. Tutaj chowamy sobie dwie pary spodni. Tutaj mamy skarpeteczki. No i tutaj jeszcze jeden schowek na jakieś bibeloty. Tutaj jeszcze drugi schowek na drugie rzeczy. A gacie, kurtkę możemy już mieć ze sobą w bagażniku. Także to jest idealny samochód, jeżeli my się jedziemy, śpieszymy się gdzieś i szybko tutaj przebieramy jedną koszulkę, tutaj zakładamy drugie spodenki. Aha, no i jeszcze skarpetki mamy z tej strony i z tej strony. Także generalnie więcej się zmieści w tych schowkach tutaj niż w tym bagażniku. Serio. Wow, wow, wow i jeszcze raz wow. Producenci dostawczaków, możecie się uczyć od Toyoty, jak robić kuźwa schowki w miejskim aucie. W ten płynny sposób przeszliśmy do wnętrza Yariski, które jest, jak już przed chwilą zobaczyliście, całkiem zaskakujące. Nie tylko ze względu na ilość schowków, ale no popatrzcie na to wnętrze. Radio? Okej, no w miarę standardowe, jest wkomponowane ładnie, fajnie. Widać, że to jest radio, które jest od tego samochodu. Ciężko wyjąć panel z tego radia, ale panel klimatyzacji. Jednym się będzie podobał, innym się będzie nie podobał. Na pewno jest tak ciekawy, nie jest to taki standardowy, zwykły panel klimatyzacji i moim zdaniem jest bardzo czytelny. Naprawdę jak się pierwszy raz wsiada tutaj, no to mamy trzy duże pokrętła i na samej górze mamy takie małe wewnątrz tego dużego, bardzo czytelne, fajne, podoba mi się. I teraz te zegary. No jednym one się mogą podobać, innym nie. Mi osobiście No nie podobają się centralne zegary. Ogólnie, niezależnie czy to są tego typu zegary jak tutaj, czy takie standardowe ze wskazówkami. Druga i trzecia generacja Renault Scenic też miała takie zegary. No nie lubię tych centralnie ułożonych zegarów, wolę je mieć za kierownicą. I teraz tak, powiem Wam tyle. Nie widać, z jaką prędkością jedziecie z miejsca pasażera, ale już z tyłu jest troszeczkę inaczej. Także no zastanówcie się to, jakich pasażerów wozicie i czy na pewno chcecie, aby wszyscy widzieli tą prędkość. I coś mi się tak wydaje, że ktoś w tej Toyocie jednak miał mózg i jakoś tak specjalnie skonstruował te zegary, że no nie są one widoczne z miejsca pasażera. Mamy takie wrażenie, jakby te zegary były bardzo daleko i one były tak po prawej stronie. To nie jest jakiś wyświetlacz LCD, który jest po prostu na płasko na samym środku. Technologicznie jak to jest zrobione, nie wiem, nie znam się na tym, nie powiem Wam, zobaczycie, jak to wygląda. Dobra, zajmę miejsce z tyłu i muszę Wam powiedzieć, że tym tyłem jestem naprawdę zachwycony. Po pierwsze, jest tutaj dużo miejsca. No <laughs> teraz jest mnóstwo, ponieważ przednie fotele odsunąłem do przodu, aby ta kamera mogła wejść, abyście mnie tutaj dobrze widzieli. Ale musicie mi uwierzyć, że jak na samochód z tego segmentu jest tutaj naprawdę dużo miejsca. No i jest przytulnie, tak bezpiecznie, chociaż wydaje mi się, że to z tego względu, że jest to trzydrzwiowy samochód i zawsze ten tył jest taki obudowany z tyłu. Ja mam takie poczucie bezpieczeństwa w trzydrzwiowych samochodach. Ale jest jeszcze jedna rzecz, <laughs> która mnie zaskoczyła naprawdę pozytywnie i jestem zszokowany. Mianowicie możliwość złożenia tego siedzenia. Teraz zademonstruję Wam, w jaki sposób możemy złożyć te oparcie. I teraz tak. Tutaj są takie standardowe wajchy do tego, z tym, że te wajchy są dwie. No i pierwsza wajcha służy do tego, abyśmy po prostu złożyli nasze oparcie. I zauważcie, że również siedzisko wtedy się opuści. Chyba nie ta wajcha. O, to jest ta wajcha. I teraz patrzcie, że siedzisko nam się już opuszcza i na siedzisko kładzie się oparcie. Przez co uzyskujemy, no dobra, chciałoby się powiedzieć płaską podłogę, ale jest ona pod dosyć dużym kątem. Niemniej jednak jest na pewno dużo lepiej, niż gdyby to siedzisko było w jednym miejscu. No właśnie, ale mamy te dwie dźwignie. Tutaj już widzicie, że mamy te dwie dźwignie, więc połóżmy to z powrotem. I teraz, w tak małym samochodzie miejskim, co możemy zrobić? Możemy na przykład przesunąć sobie wszystko do przodu, aby nadal, co prawda w tym momencie tylko dzieci mogą tutaj siedzieć, albo jeżeli kierowca ma z 1,50 m, ale możemy jakoś tam uzyskać troszeczkę większy bagażnik, mając nadal te siedzenia. No i jeszcze jedna rzecz, którą możemy zrobić. Spójrzcie na to. Możemy sobie O, możemy sobie położyć troszeczkę bardziej te siedziska. No, jestem w szoku, naprawdę. Ja wiem, że takie rzeczy są w minivanach, w jakimś S-Maxie czy innym sceniku, gdzie mamy osobne siedzenia, <laughs> ale taka podróż w Toyocie Yaris, wow, no jestem w szoku. Dobra, o przód widzieliście, tył widzieliście, no to co? Wsiadamy i wrażenia z jazdy. Lecimy! Po zajęciu miejsca kierowcy od razu zauważyłem pierwszą wadę tego samochodu, mianowicie fotel nie jest regulowany na wysokość i kierownica jest regulowana tylko na wysokość, nie możemy jej wysunąć ani przysunąć. I brak tych dwóch dodatkowych płaszczyzn regulacji fotela i kierownicy powoduje, że no ciężko mi jest tutaj zająć jakieś takie idealne miejsce. Wiadomo, że ten samochód jest samochodem miejskim i będzie miał bardzo wiele takich wad, które nie powinny nam przeszkadzać, ponieważ podróżujemy nim na jakieś tam krótkie trasy. No niemniej jednak, jeżeli jest to samochód dla na przykład jednej osoby, która wsiada codziennie do tego samochodu i nim podróżuje, no to dużo, dużo fajniej byłoby, jeżeli moglibyśmy idealne miejsce w tym samochodzie zająć. Teraz mogę powiedzieć o jakimś plusie, jeżeli chodzi o miejską jazdę. No w mieście bardzo często wciskamy sprzęgło, zmieniamy jakieś biegi i tutaj naprawdę chodzi to bardzo, bardzo fajnie. Ja jestem sceptycznie nastawiony do manualnych skrzyni biegów i tak przyznaję się, nie potrafię za dobrze jeździć manualem, w sensie no potrafię to zrobić, ale no niektórzy mówią, że automaty lubią ci, którzy nie potrafią jeździć manualem. Okej, w takim razie ja się przyznaję, ja jestem w tej grupie. No i zawsze mnie ta lewa noga boli, co chwila to trzeba wciskać, tą skrzynią wachlować, ale w Yarisce jest troszeczkę inaczej. Po pierwsze, sprzęgło wchodzi płytko i delikatnie, więc no, nie odczułem bólu nogi takiego, jaki mam przy jeździe Focusem, gdzie to sprzęgło wchodzi głęboko i ciężko. Po drugie, biegi wchodzą bardzo płynnie, bardzo precyzyjnie i również nie musimy mocno wachlować tą dźwignią do zmiany biegów. Jest stosunkowo nieduży odstęp między trójeczką a czwóreczką, także po prostu przyjemnie te biegi się zmienia. Również lewarek jest dosyć blisko kierownicy, także naprawdę to jest rzecz, która jest według mnie dużym plusem tego samochodu. I jak jesteśmy już przy biegach, no to możemy powiedzieć o tym, kiedy je trzeba zmieniać, czyli o osiągach tego samochodu. No jest 100-litrowy silnik, 69 koni mechanicznych i on nie jedzie. Oj, no po prostu naprawdę, możecie mieć 5000 obrotów na minutę, gaz do dechy, 60 na godzinę i nic. No teraz Wam pokażę. Trójeczka, 70 na godzinę, 4000 obrotów i jedziemy tak, jak jechaliśmy. 4,5, jeszcze jakaś górka, to już w ogóle nas tutaj zaraz zje.
Także na pewno nie jest to samochód do ścigania się i do wyprzedzania tirów. Zastanawiam się tylko, jak Yariska z tym litrowym 70-konnym silnikiem przyspieszałaby, jeżeli na pokład zabrałbym 5 pasażerów, ponieważ ze mną samemu idzie jej to ciężko. Także to byłaby ciekawa próba. No wnętrze nie jest tutaj wyjątkowo komfortowe, jeżeli chodzi o jakość materiału. Wszystkie elementy tutaj to są twarde plastiki. Jedynie co to tutaj z boczku mamy taką tkaninę, ale pod tą tkaniną również żadnej tam gąbeczki nie ma. Także wszystko jest twardymi plastikami. Kolejną taką rzeczą, która sugeruje, że jest to samochód miejski, to są uchwyty na kubeczki. Ja lubię, jak są porządne, fajne cup holdery, żeby kawę na trasie móc sobie gdzieś położyć, ale wiadomo, nie uznawałbym tego za minus, ponieważ no, w mieście raczej nie jeździmy i nie popijamy sobie kawy. Co prawda mamy tutaj jeden taki malusieńki uchwycik na kubek, z tyłu również jest uchwycik na kubek i tutaj tak naprawdę w tych schowkach również kawę można sobie schować. Co prawda nie wiem jakiego rozmiaru i nie testowałem, ale myślę, że do tego nada się ten schowek. O prowadzeniu tego samochodu właściwie za dużo Wam nie powiem. No nie jest to samochód sportowy ani terenowy, jest to po prostu zwykły żuczek, zwykłe jajeczko na kółkach, bo czuję się, jakbym jechał takim jajkiem, zwykłe jajko na kółkach do przemieszczania się. Także prowadzi się tak, że no, czuję dobrze ten samochód, nierówności wybiera, ale na tor bym nie pojechał nim i w teren również. Po prostu optymalne, zwykłe, normalne miejskie autko. No i właśnie, i teraz może przejdźmy troszeczkę do początku, czyli odczucia z samego siedzenia w tym samochodzie. Tak czuję się, jakbym siedział w jajku. Ten samochód jest bardzo taki opływowy, bardzo taki, szyba jest dosyć mocno pochylona, te zegary są dosyć daleko i przez to również, że wykończenie tutaj wnętrza jest takie, bardzo dużo elementów jest zaokrąglonych, to ja się też czuję, jakbym siedział nisko właśnie w takiej kapsule ze szkła tak naprawdę. Widoczność jest bardzo dobra, przez to, to prawda, także do miasta wydaje mi się, że nada się dobrze. I jeszcze jedną rzeczą to jest to, że mam wrażenie, jakby wewnątrz był dużo, dużo większy niż jest naprawdę. Z tego względu właśnie, że te zegary są daleko. Z tego względu, że szyba jest daleko. Z tego względu, że tutaj na przykład podłokietnik oraz umiejscowienie przycisków do otwierania szyby jest pod kątem i to nam również daje takie poczucie, że ten samochód jest dużo większy niż naprawdę jest. Jest jeszcze jedna rzecz, z którą mam pewien problem i nie wiem, dlaczego tak jest. Mianowicie te całe turkusowo-niebiesko-zielone zegary są bardzo ciemne w momencie, kiedy mam włączone światła. Jeżeli światła wyłączę, to one świecą tak, jak ja bym chciał, żeby świeciły. Natomiast w tym momencie, gdy słoneczko trochę na nie świeci, no to kiepsko je widzę. I szukałem tutaj wszędzie jakiegoś pokrętła bądź przycisku do zmiany jasności tych zegarów, no i niestety nie znalazłem. Także dlaczego tak jest? Nie wiem.
Myślę, że tutaj już więcej o tym samochodzie Wam nie powiem, także możemy przejść do podsumowania, czyli jaki to jest samochód i dla kogo to jest samochód. Przede wszystkim jest to samochód miejski i przez pryzmat właśnie tego, do czego został stworzony ten samochód, musimy na niego patrzeć. Uważam, że jest to dobry samochód miejski, ze względu na właśnie to sprzęgło i tą skrzynię biegów, ze względu na jego gabaryty oraz przez to, że mamy naprawdę bardzo fajną, dobrą widoczność. Jestem absolutnie zakochany w tych schowkach. Uważam, że jest to cudowne rozwiązanie, które mogłoby być zarówno w aucie miejskim, jak i w aucie jakichś wyższych segmentów, ale myślę, że przy właśnie podróżowaniu przez duże, zatłoczone miasta przyda nam się to, żebyśmy nie musieli mieć zawsze ze sobą plecaka z jakimiś potrzebnymi rzeczami, tylko wszystko możemy sobie ładnie ukryć i zamknąć. Te schoweczki są zamykane, to jest cudowne, ponieważ nie będziemy mieli bałaganu na cały czas przed oczami. No jeżeli ktoś szuka jakichś niesamowitych wrażeń z jazdy, to na pewno nie uświadczy tego w Toyocie Yaris drugiej generacji. I tutaj jakby to jest i plus, i minus. Tak, ta pozycja za kierownicą daje nam bardzo duży ogląd na to, co dzieje się dookoła, ale również poczucie, że jedziemy jajkiem, zabiera nam już jakąkolwiek przyjemność z jazdy i po prostu jest to samochód do przemieszczania się. Także już absolutnie podsumowując, myślę, że to jest po prostu samochód dla kogoś, kto szuka miejskiego autka, takiego, żeby się już troszeczkę wyróżniał, żeby to nie był Volkswagen Up, żeby to wnętrze było jakieś takie bardziej fikuśne. No i kurczę, no te schowki, no to jest po prostu miód. Z mojej strony to wszystko w takim razie. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału i będę niezmiernie wdzięczny, jeżeli napiszecie w komentarzu, co o tym sądzicie. Zapraszam Was również na mój kanał, tam znajdziecie wiele innych motoryzacyjnych filmów. Ja nazywam się Szymon Wosiek i bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy materiał. Cześć!